Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Margonem na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, w tą piękną niedzielę o godzinie jeszcze nie wiem której, o której ta premiera wystartuje, witam was na Herosie. Jaki to jest heros? Napiszcie w komentarzach, jeżeli już wiecie, co zaraz będziemy bili. Jest to zagadka dość łatwa, ale nie każdy sobie z nim poradzi. Macie pięć sekund na odpowiedź w komentarzach, co teraz będziemy bili. I ja tylko napomknę, że w tym odcinku będziemy sobie tak leciutko na karcie ogarniali również Margonem Duel. Tak, wróciłem do Margonem Duel, tylko w sumie tak jako przerwy na odcinkach albo na streamach. Bijemy oczywiście złodzieja, to sobie zrestartuję ułożenie mojego ekranu. Podchodzę do złodzieja, atakuję go i oczywiście dropię legendę, jak za każdym biciem złodzieja. Jest to oczywiste, nikt w ogóle e, nie będzie chciał się sprzeczyć i nie sprzeczy się z tym, że właśnie zdobędziemy pie- złodziejską pieczęć, tak? To się wydarzy w końcu? No nie za bardzo. Pałka do ogłuszenia nam dropnęła, więc mam nadzieję, że to jest ten item, który sprawi, że następne bicie złodzieja zakończy się właśnie legendą. Szybciutko ogarniamy, moi drodzy, Margonem Duel, czyli tak, idziemy sobie tutaj, podekspimy troszkę. Kto grał w Margonem Duel, możecie napisać w komentarzu. Jeżeli graliście Margonem Duel, ja sobie nie wykorzystam wszystkich punktów akcji, a nie, na elitę ile jest potrzebne punktów akcji? A jeden wystarczy, no dobra. I jakiś unikat tam dropną, sprzedamy sobie szybko śmieci, sprzedamy unikatowy naszyjnik i ja lecę szukać dalej herosów. Dzisiaj niestety przeczucie mam słabe, więc nie będę się na nim opierał, tylko będę sam własnoręcznie szukał tych herosów. No i może jakieś dwójki pobijemy w trakcie, zobaczymy. Dobra, tak w sumie nie wiedziałem, na jaką elitę dwójkę iść i zalogowałem się randomowo na Don Juana Tenorio i stoję na Bergamonie, więc w sumie niech będzie, niech będzie i ta E dwa, nie mam nic przeciwko, więc bijemy sobie Bergę oczywiście, jakieś podwójne, jakieś lodowe, nie zwracam na to uwagi. Nie, nie zwracam uwagi na każdy cios, jaki wykonuję w walce, moi drodzy, bo czasami takie komentarze się pojawiają. Dlaczego yy, walnąłeś podwójne i później trzy lodowe, a nie dwa? No to właśnie dlatego, że nie zwracam na to uwagi, biję sobie po prostu tak, że próbuję znaleźć jakiś kod na legendę i mam nadzieję, że w tym odcinku go znajdę. To był to, ten kod, który właśnie wykorzystałem, był na padnięcie na dwójce. Jeżeli chcecie paść na dwójce, to wykorzystajcie ten kod. Pozdrawiam, Beścior. Dobra, pokażę wam jedną sytuację. Idę sobie tutaj na res przewodnika, który jest u góry. No wyskakuje mi informacja, no okej, idę do góry i przewodnika nie ma. Jak się okazało, pierwszy raz od bardzo... W ogóle nie wiem, czy kiedykolwiek mi się tu przewodnik... Znaczy, no kiedyś na pewno mi się zrespił, ale bardzo dawno temu to jest mega dziwny resp dla przewodnika. E, dawno go tu nie było, bardzo dawno temu go tu nie było. Jako że się pojawił, to może, jako że jest zupełnie inny resp, to może będzie zupełnie inny drop niż zazwyczaj ostatnimi czasy i spadnie nam jakiś piękny przedmiot. No, No nie pogardziłbym, no bo tutaj jak już wspominałem w poprzednim odcinku, no ty kurwa, gdzie jest ta zbroja? Tutaj, no jest taka piękna zbroja, szata złego przewodnika, tylko jej jedynym minusem jest to, że jest ona na profesje fizyczne. Ja jestem oczywiście profesją magiczną, dlatego i mam legendarny kij tutaj, widzicie, po lewej stronie tutaj. Nie najadę, no bo w sumie po co. E, więc mam nadzieję, że teraz ta zbroja mi dropnie. Dropnie mi zbroja na magiczne, od razu ją zakładam bez żadnego gadania. E, przewodnik, co nam pokaże w tym odcinku? Zobaczymy. No ja tu się uleczę, dam podwójne, dam jakąś lodową, dam grad strzał na koniec i z przewodnika... O Jezu, jeszcze nic tam nie dropie, bo jeszcze pięć procent zostało. Atakuję go i z przewodnika... Kur... Heroiczne buty. Te zmienione ramki to jest zły pomysł, ja wam powiem. To jest kurna zły pomysł. Dobra, herobutki spadły, okej, ale chyba ja to sobie zmienię. Powiem wam tak, nie? Chyba to sobie zmienię. I teraz będzie dobrze. Spadły heroiczne buty, lecimy dalej. Na Bergonie, Bergmonie padłem, ale przeloguję się zaraz na mojego tropiciela i ogarniemy może jakąś inną dwójkę, albo wrócę po prostu na tą Bergemonę, już nie dam się zabić drugi raz. E, tutaj sobie oczywiście ogarniemy Margonem Duel. Co to za heroiczny łuczek? Unik dodaje bardzo dużo, trochę więcej ataku, ale punktów życia nie. To sobie go sprzedam, bo nie będzie mi raczej potrzebny. Cięcie i zobaczymy się już za chwilę. W sumie w ostatnim odcinku e, myszka dawała nam dobre znaki, no bo rzucała chyba w pięciu biciach, oddała trzy unikaty, więc to były jak najbardziej dobre znaki. Więc w tym odcinku no spróbujemy może coś tutaj na niej zdobyć dobrego. Zobaczymy też w ogóle do jakiego momentu nikt na niej nie będzie stał, bo jak ktoś przyjdzie pewnie silniejszy ode mnie, no to pójdę po prostu na Bergemonę. Oczywiście jak grzeczny obywatel świata Unia. Teraz z myszki nie dropimy nic, ale w następnym biciu czuję, że będzie już legenda. No i słuchajcie, to będzie chyba najszybszy odcinek, jaki kręciłem w swoim życiu, bo herosi po prostu dzisiaj znajdują mi się niemalże sami, naprawdę. Co przejdę, no nie wiem, no kilka respów, no ile to jest respów do przejścia? Odtąd to patrzymy, jeden, dwa, trzy, na czwartym respie jest Kostek, przewodnik był na raz, dwa, trzy, też na czwartym respie i złodziej był na respie, no w sumie trochę dalej, bo on był w wiosce rybackiej, przeszukałem cały Tuzmer i cztery lokacje w porcie Tuzmer. Piekielne kości. W tym odcinku kostka lejemy oczywiście na szybkie, tak jak obiecałem, nie będzie z tym żadnego problemu według mnie. Jakieś umki mam zrobione, wyglądają obecnie tak. Jeżeli mówicie, że są słabe, to jest wina tylko ludzi ze streama, bo właśnie oni układali mi te umki. Lejemy go na szybkiej i zobaczymy, co dropnie. Uwaga, jedno miejsce mam, w razie czego legendę mogę szybko zatwierdzić, żeby wpadła w mój ekwipunek, znaczy w moje torby. Lejemy na szybkiej. Uwaga, co z kostka, czy w ogóle ubiję go? No i ideolo, patrzcie na to. Średni worek złota nam dropnął, więc mamy nie dość, że pieniądze, To mamy stratę jeden i sześć dziesiątych procent i straciliśmy tego życia około dwustu, więc no po prostu easy, no ale czego się spodziewać w sumie dziewięć leveli przewagi, no to na luzaczku schodzi ten kostek. Margonem Duel, pięć punktów akcji tylko, więc tutaj za dużo pewnie nie, nie narobimy, chyba że dropnie nam jakaś niebieska miksturka. Niestety nie dropnęła, sprzedajemy śmieci, ja robię cięcie i spotkamy się za chwilę. No i kolejne bicie myszki oczywiście, to jest ta dwójka, która w niedługim czasie odda nam tą legendę. Ja w to wierzę oczywiście z całych sił, mam nadzieję, że wy też. I możecie z tej okazji, że razem wierzymy w jedną rzecz, zostawić łapę w górę i subskrypcję. Pamiętajcie o tym, że te dzwoneczki naprawdę dużo dają, bo dostajecie powiadomienie o wszystkich streamach, o wszystkich filmach, premierach i innych moich wpisach od razu i możecie jako pierwsi napisać w komentarzach to magiczne słowo pierwszy, a ewentualnie drugi, jeżeli no wam się nie uda być tymi e, na samym szczycie podium. Ja szukam dalej herosa, takiego jakim jest Karmazynowy Mściciel. Mam nadzieję, że już go znajdę niedługo i że będziecie mogli go zobaczyć na filmie. No i słuchajcie, moi drodzy, jedno słowo, nie? Wykrakałem. Powiedziałem, że to jest najszybszy mój odcinek, jaki kręcę w życiu, bo normalnie herosi po prostu sami niemalże znajdowali się i mogłem ich ubić. No i wtedy yy, it was that moment when I started to szukać Karmazyna, nie? I po prostu powiem wam, że no po... nienawidzę tego herosa. Mam z nim dobre wspomnienia, faktycznie dropnąłem z niego legendarny naszyjnik, ale jeśli chodzi o szukanie, to po prostu go nie cierpię. A, Margonem Duel, zapomniałbym. Patrzcie, ja już tu chciałem, kurde, klikać zatrzymywanie nagrywania, a jeszcze została nam bardzo ważna sprawa taka, jaką jest Margonem Duel. Jeżeli chcecie, żeby takim lekkim przerywnikiem był Margonem Duel w tych odcinkach, to piszcie to w komentarzach. Jeżeli nie chcecie, to też to piszcie i pewnie to zniknie. Dobra, wcięcie i szukam dalej. Dobra, w drodze do Kanionu Szaleńców oczywiście nie odpuszczę sobie ubicia Tarmusa, no bo jak żeby inaczej, a może spadnie legenda, któż to wie, jakiś podwójny dajmy. Is. O kurna ty, co on unik zrobił? Nie, co tu się odwaliło? Zwykłe budki, zwykła skóra, zwykłe strzały, nie biorę nic, idę dalej. Kanion Szaleńców, ostatnia mapa, gdzie może być karmazyn, mam nadzieję, że będzie. No powiem wam, że ja już zacząłem się stresować, że przeszukałem tyle respów Karmazyna i że go nie ma, ale na szczęście na respie o kordach dziesięć czterdzieści cztery został znaleziony Karmazyn. Mogę kliknąć z pełnym spokojem lewy przycisk myszy, czyli walkę turową, zadać mu trzy hity i dropnąć z Karmazyna twardą wytrwałość mściciela, czyli unikatową zbroję na wojownika, z czego się nie cieszę oczywiście. No bo legenda by się kurde no przydała, przydałaby się, no bo no bo co, dobra, widzę, że jest myszka, widzę, że też jest tutaj jakiś nietutejszy, ale myszki nie ma.
Dobra, biję myszkę, jednak, jednak to ja mogłem ją zaatakować. No i zobaczymy, jak to się potoczy ta walka, moi drodzy. Jakieś lodowe, jakieś zwykłe ciosy również wjeżdżają na rejon. Jakaś lodowa, jeszcze śmierdzący, jeszcze podwójny, lodowa, lodowy, lodowy, lodowy. Zwykłe ciosy i z myszki oczywiście zwykłe buty. Piękny drop oczywiście. Cieszę się, mega się cieszę oczywiście. Zapomniałem jeszcze oczywiście Margonem duel na szybkości, ale tutaj polecimy sobie szybciucho. No ale patrzcie, ile nam dropnęło miksturek w ogóle z wyczerpaniem. Nie, to się nie nazywa wyczerpanie, tylko punkty akcji. Dokładnie tak, punkty akcji. Jeszcze jakieś zwyklaki nam podrobiły, sprzedamy sobie to, sprzedamy jeszcze tysiąc dwieście, więc jeszcze potrzebujemy trzysta dwadzieścia pięć złota do dziesięciu punktów akcji. No i wracamy jeszcze jedno bicie myszki, może jedno, może jeszcze dwa, nie wiadomo, szukam herosa dość dziwnego jak na mój kanał, bo jest to heros zwany Bacą. Tak, szukam Bacy, miałem go raczej nie szukać, no bo... Dobra, ej, bo teraz już trochę zwariowałem, bo zmieniałem umki, nie umki, tylko kolory ramek na jednym świecie, teraz wszedłem na drugi, już myślałem, że żółty to legenda, ale jednak żółty to unikat, więc okej, dobra, emocje mogę e, poholować, tak się mówi? Nie, e, nieważne. Emocje mogą mi spokojnie opaść, a ja szukam dalej Bacy i niestety faktycznie wykrakałem w tym odcinku, że szybko idzie, bo Bacy na razie szukam już chyba na trzech mapach, czy nie, na dwóch mapach, przepraszam, i włączając do tego groty i go kurde nie ma, mam nadzieję, że będzie na końcu, chociaż. Okej, słuchajcie, ubijamy szybko myszkę i to już będzie ostatni heros, bo właśnie znalazłem zarąbistego herosa, którego bardzo, bardzo, bardzo dawno nie było na moim odcinku. Jaki to jest? Obstawcie teraz w komentarzach, co to jest za heros. Jeżeli oglądacie premierę, to witam was jeszcze raz na dzisiejszej premierze. Obstawcie teraz, napiszcie na czacie, co wydaje wam się jest unikat z myszki. Jaki to jest heros? Jak wam się wydaje? Jest to heros znaleziony na beściorze. Macie jeszcze dziesięć sekund na zgadnięcie tego. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Nie ma czasu. Yy, relogam się, żeby ktoś czasami nie przyszedł i mnie nie ubił. Czekam na Merkocjusza, ma mi przyjść, pomóc go ubić. Dobra, Parłasa jakiś przyszedł, znaczy dodał mnie do znajomych. Nie wiem czemu, zaakceptowało mi czy nie. Jest y, czarująca talia, jak już widzicie. Czekam tylko na ekipę. W sumie miałem spróbować sam ją ubić. Może zrobię to w kolejnym odcinku. Jeżeli uda mi się ją znaleźć w kolejnym odcinku, to spróbuję ją ubić solo. Wydaje mi się, że mam szansę ubić ją solo, ale w dzisiejszym odcinku ubiję ją w grupie z Merkocjuszem i może jeszcze z kimś. Dobra, jako że czekam na ludzi, to w międzyczasie ogarniemy sobie oczywiście Margonem duel. Tutaj może nam nawet trochę tych niebieskich miksturek podrobić, bo mamy trochę czasu, zanim oni przyjdą. No i okej, na razie miksturki sprzedają, znaczy dropią nie najgorzej. pięćdziesiąty ósmy level sobie na tych jeszcze mopkach. Legendarny łuk! Legendarny łuk, patrzcie na to!
No obrażenia to ma, ma słabiutkie. No obrażenie ma o wiele mniejsze. Unik ma trzydzieści cztery, jest ogłuszenie dwanaście procent. Ile mam ogłuszenia? dwanaście, miałbym dwadzieścia cztery. Więcej uniku miałbym, punkty życia i mniej H P. Dobra, ja sobie go zostawiam, napiszcie mi w komentarzu, czy mam ten łuk zamienić. Ja w tym czasie jeszcze chwilkę czekam na dwójkę osób, które już idą i zaraz bijemy Atalię. Okej, Merkucjusz już stoi obok mnie i powiem wam, że to jest ten typo. Czemu nie mogę go dodać? Okej, mogę. To jest ten typo, z którym dropnąłem legendę z opętanego paladyna. Mam nadzieję, że dzisiaj historia się powtórzy, tylko zamiast paladyna postawimy czarującą Atalię w jego miejsce i również spadnie nam legenda. No to jest duo, legendarne duo, no tak można nas nazwać. Mam nadzieję, że dzisiaj potwierdzimy tą, tą tezę, że jesteśmy legendarnym duo i również uda nam się z czarującej Atalii dropnąć bardzo ciekawy item. No słuchajcie, no bransoletki jeszcze już mam, no to może ten hełmik, tylko hełm jest na Magatropa, więc on by go zdobył na sto procent, więc niech może dropną te bransolety, to jakoś się podzielimy, może będzie, będą wyrównane, wyrównane w miarę szanse na dropnięcie czegoś z Atalii. Ostatni heros to jest, więc mogę powolutku się już z wami żegnać. Legendarny łuk dropnięty na tym odcinku, co prawda na Margonem Duel, ale zawsze. Herosów y, dość sporo było, musicie przyznać. E dwa jakieś tam się pojawiły. No i oczywiście to, że wykrakałem, to szybkie szukanie herosów, co wiązało się oczywiście z tym, że później było po prostu tragicznie ich szukać. Bazę przeszukałem całego i go oczywiście nie znalazłem, no poszedłem na czarującą Atalię i teraz wykonam na niej ostateczny wyrok, ostatni hit i z Atalii dropimy, moi drodzy, unikat. Dobra. Chwilę się zawiesiłem, bo zmieniałem te, te kolory ramek, ale jest unikat. Czy to jest fajny drop? No chyba wiecie, że nie, więc ja nawet go nie biorę. Merkucjusz się na niego połasił, bardzo grat- duże gratulacje Merkucjusz, pewnie mi go odda, znając jego w handlu, tak czy nie? Niestety nie, no a więc Merkucjusz jednak no nie jest moim kolegą, mimo że tutaj widzicie, co teraz na czacie się wydarzyło. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i pamiętajcie o subskrypcji i o dzwoneczku, jeżeli chcecie być ze wszystkimi filmami, streamami i opublikowanymi postami, na przykład na karcie społeczność, na bieżąco. Jeżeli tak, dzwoneczek, subskrypcja mile widziana również wraz z dzwoneczkiem i łapeczka w górę. Do następnych odcinków. Trzymajcie się.
Why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?